Dzisiaj pierwszy czwartek miesiąca. Niech Eucharystia będzie dla nas dzisiaj szczególnym dziękczynieniem za obecność Jezusa, za miłość, która płynie z ołtarza, za to, że ta obietnica jestem z wami przez wszystkie dni wciąż się spełnia. Dzisiaj Kościół wspomina świętego Jana Marię Vianneya, patrona proboszczów. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Pan posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność. Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. Oto słowo Pańskie. To wędrowanie Jezusa przez wszystkie miasta i wioski można w jakimś sensie widzieć jako seminarium duchowne. Bo chociaż były tłumy ludzi i jedni przychodzili, inni odchodzili, to zawsze była ta mała grupa uczniów, którzy byli wciąż z Jezusem. I to bycie z Jezusem było jakby taką szkołą życia. Nie od razu wszystkiego się nauczyli. Jezus im samym mówił: wiele mam wam do powiedzenia, ale wszystkiego znieść nie możecie.
Ale jednak najważniejsze było to bycie z Jezusem. I moi drodzy, kiedy dzisiaj się przyglądamy formacji do kapłaństwa, można widzieć tutaj to podobieństwo, bo co innego są studia, jak każde inne studia polegające na nauce, na wiedzy, na egzaminach. Można się wszystkiego nauczyć. Ktoś jest mniej zdolny, ktoś bardziej, komuś łatwiej to przychodzi, komuś bardzo trudno, ale ja przyglądałem się także tym najbardziej, najmniej zdolnym kolegom i, i poradzili sobie. Natomiast najtrudniejsza rzecz to jest właśnie to być z Jezusem, kiedy uczymy się tego dzisiaj, kiedy uczymy się obecności Jezusa w Eucharystii, kiedy to polega na adoracji, na samotności z Jezusem, to kleryk musi sobie sam wybrać, a właściwie prowadzi go tylko ojciec duchowny, rektor, wicerektor, prefekci, to jest jakby administracja. Profesorowie to są ci, którzy uczą i wykładają, a ten jeden ojciec duchowny jest wtajemniczony w duszę kleryka. Tam się idzie jak do spowiedzi i rozmawia się jak na spowiedzi. I na ile człowiek jest szczery, na ile otwiera się i daje się poprowadzić, na tyle dojrzewa wewnętrznie. Chciałem, żebyście sobie to jakoś tak uświadomili, ponieważ trzeba się dzisiaj wiele modlić o nowe powołania, bo ja nie wiem od kiedy, ale mniej więcej od dziesięciu czy piętnastu lat mówię, zabraknie księży, będą zamykać parafie. I kiedy ja to mówiłem jeszcze w poprzedniej parafii, w Mogilnie, to to tak brzmiało i nie brzmiało. Dzisiaj my to widzimy, że seminarium duchowne w Gnieźnie no, za rok będzie zamknięte. Będzie przeniesione do Poznania, połączone, ponieważ już, już jest więcej profesorów jak tych, których mają uczyć. W seminarium jest kilkanaście osób.
Czy to jest problem tych, którzy mają iść, a nie idą? Czy to jest problem tych, którzy się nie modlą o powołania, bo, bo zawsze biskup kogoś przyśle na parafię i my mamy księdza. Lepszego, gorszego, ale, ale jest ksiądz, jak trzeba tam coś załatwić w biurze. Zobaczcie, moi drodzy, to jest jakaś tajemnica, ale Ewangelia nam wciąż przypomina: proście Pana żniwa. Przecież Jezus mógł powołać nie dwunastu, ale stu czterdziestu czterech. Ale chciał, żeby ludzie prosili. I zobaczcie, że to seminarium Jezusa składające się z dwunastu też nie było idealne, ponieważ jeden zawiódł. Dzisiaj mamy wyjątkowego patrona. Żył w czasach strasznie trudnych. Dlaczego? Była rewolucja francuska i ona podzieliła biskupów. Podzieliła biskupów takich na taki sposób, że jedni byli za rządem rewolucyjnym, a inni byli za papieżem. I tutaj było to pęknięcie. Prości ludzie musieli wybierać, którego biskupa słuchać. Czy tego, który jest za Ojcem Świętym, czy tego, który jest za rządem, który zabija kapłanów. I dlatego mały Janek musiał, właściwie on nie wybierał, wybierała jego mama. Wybierała tak, że, że wybierała biskupa w konspiracji. Tego, który był za Ojcem Świętym, ale którego nie uznawał rząd. Dlatego Janek miał Komunię Świętą w konspiracji, w stodole, gdzieś w nocy odprawiana msza. Jego mama bardzo biedna, ojciec tak samo, ale mama, mama tam gdzieś uzorgowała troszeczkę pieniążków. Także chleba sobie odjęła, a Jankowi kupiła taką małą figurkę Matki Bożej. To był jego największy skarb. To nosił przy sobie przez całe życie. Był bardzo mało zdolny. Jeśli chodzi o naukę, zawsze przychodziła mu z trudnością. I znowu jego seminarium, kiedy zdecydował się Być księdzem nie wyglądało tak typowo, bo znowu konspiracja i trzeba było zdawać egzaminy gdzieś potajemnie i, i postanowiono, że wyrzucą go, że nie będzie księdzem, że on się nie nadaje. Gdyby nie jego proboszcz, który go wybronił, który wyprosił, żeby on dostał święcenia warunkowo, więc dali mu warunkowo święcenia, czyli no prawdziwie oczywiście, że został kapłanem, ale nie pozwolono mu spowiadać, że on się do tego nie nadaje, że ta tajemnica spowiedzi jest tak ważna, że nikt go nie sprawdzi, więc na wszelki wypadek po prostu zabroniono mu spowiadać. Co robił? Przede wszystkim uczył dzieci. I kiedyś biskup, który przyjechał na wizytację, przez okno z podwórza zobaczył, jak on do dzieci mówi. Dopiero wtedy odkrył, kim jest Jan Vianney. Wyświęcony w tysiąc osiemset piętnastym, za trzy lata, w tysiąc osiemset osiemnastym, tak łatwo zapamiętać dwie osiemnastki, zostaje posłany do parafii w Ars. Parafia, która była właściwie porzucona, tak by można powiedzieć, nikt tam nie chciał iść. Maleńka wioska, do dzisiaj jest mała, mniejsza od Mieściska. I cztery knajpy, alkoholizm, no, no wszystko co najgorsze. I on przychodzi do tej parafii właśnie, której nikt nie chciał. Od czego zaczyna? Od bycia z Jezusem, od adoracji, od tego ciągłego modlenia się przed Najświętszym Sakramentem i miał jeszcze taką swoją świętą, którą ukochał, świętą Filomeę. Święta Filomea mu patronowała. Czemu? To już jego taka, taka osobista wrażliwość, pobożność, miał ją w bocznym ołtarzu. I moi drodzy, tak się zaczyna jego pasterska posługa. Potem się okazuje, że z całej Francji przyjeżdżają ludzie do spowiedzi do świętego Jana Marii Vianney'a. No i wtedy nie świętego, ale, ale tak się to rozniosło. Biskup, który przyjechał do spowiedzi do wiejskiego proboszcza, stał w kolejce trzy dni.
Moi drodzy, czym to podsumować? Ja myślę, że trzeba zobaczyć pewną tajemnicę znowu zaczerpniętą z Ewangelii. To Bóg ma działać w kapłanie, a nie kapłan. Jeżeli będzie kapłan, który będzie no, wiele działał, ale to będzie tylko ludzkie działanie, różne akcje, akcje duszpasterskie, akcje jakieś, jakieś zewnętrzne. Dzisiaj jest na to duża moda. I kiedy ja zaczynałem kapłaństwo trzydzieści dziewięć lat temu, też tak myślałem. Też tak myślałem, że, że no trzeba, że tak powiem, to wszystko jeszcze bardziej uatrakcyjnić, żeby to było atrakcyjne, żeby to było ciekawe. To prawda, że i dzisiaj, patrząc na dzieci, a jeszcze bardziej na młodzież, to pierwszym problemem w Kościele jest to, że oni się nudzą, że tego nie rozumieją, że w tym nie uczestniczą tak sercem, nie przyszli do Jezusa, tylko przyszli spełnić obowiązek. Czy na to mamy odpowiedzieć jakąś atrakcją? No właśnie nie. Święty Jan Maria Vianney nam pokazuje to kapłaństwo, które wypływa z modlitwy. On spał średnio cztery godziny na dobę. Czasem spowiadał do osiemnastu godzin na dobę. Ale jak się zanurzał we mszy świętej, zanurzał się w samym Jezusie. Kiedy mówił kazania, nie, on sobie nawet je pisał czasem, ponieważ on, on wiedział, że on ma trudności z mówieniem. Ale jak, jak to się, że tak powiem, Bóg dochodził do głosu w jego sercu, to, to te jego napomnienia, bo, bo przecież, przecież jego kazania były mocne, przyjmowali ludzie z wiarą, że to nie ksiądz tam coś mówi, tylko że rzeczywiście Bóg ustami tego kapłana chce ich nawracać. Niech to wspomnienie dzisiaj będzie jakby taką zachętą do modlitwy za nas kapłanów.